Od początku chcieliśmy wygrać ten puchar zimowy. Teraz zobaczymy, jak będzie. Na razie gramy w półfinale z pierwszym miejscem, który Rodzina Królewska, bardzo dobra drużyna. No i pierwszy mecz, kiedy graliśmy z nimi, to wygrali, ale dzisiaj zobaczymy. Rozumiem, że chłopaki e, patrzyli się na, na mecz, który z nami zagrali, no i dzisiaj będzie walka.
Nie mieliśmy dokładnego celu przed sezonem, ale no tak trzeba, to nie, nie jest zły, wiadomo, że wynik nie jest zły. Skończyliśmy drudzy w tabeli, więc to jest dobre, więc teraz to zawsze chcemy lepiej, zawsze trzeba, a zawsze zwyż i tylko mamy nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Byliśmy pewni, że będziemy w czołówce, to nie ma o czym mówić, nie? Ale nowy skład, musieliśmy się pozgrywać, także trochę czasu minęło, ale poszło lepiej niż myśleliśmy na pewno. Myśleliśmy, że będzie troszkę ciężej na początku. Zobaczymy, jak będzie na wiosnę, no i musimy jeszcze skończyć, przypieczętować to, co się tutaj na razie odwaliło, nie?
Trudny mecz, dużo, dużo biegania, ale wygrana, więc jest finał.
Okej.
Pewnie z rodzinką będzie, bo oni najlepiej, najlepiej są z ligi, więc będzie jeszcze trudniejszy.
Finał. Chyba tam wiesz, dziesięć. I teraz po złoto.